Dzisiaj gramy w filiżanko głowa D L C sto procent no scam. Ze mną jest Rumcajs. Rumcajs niestety musiał dzisiaj zamknąć mordę, więc go nie będziecie słyszeć. Dobra Rumcajs, lecimy do tego knura. Oczywiście Rumcajs miał już pakty z diabłem, więc wie, o co chodzi w tej grze. Dobra stary, mam nadzieję, że rozwalimy tą głupią marchewkę. Dobrze Rumcajs. Teraz pora na Żabsona. Rumcajs, coś ty odpierunił. Ciulu. Dobrze. Dobra Rumcajs, unikaj jak tylko się da. Jest dobrze. Teraz styknie ich nadupcać. No jesa. Pora teraz na niebieskiego pudziana. Trochę nerwowy jest ten glut.
I want to take a pic.
Że go noga nie boli od skakania. Dobra, to też było w miarę łatwe. Teraz pora na Flawiego. Rumcajs ciulu. Rumcajs, no proszę cię. Teraz się uda, unikamy. Unikamy. Szybko bij. Rumcajs, w tobie nadzieja. Git, pora na samolocik. Czekaj, co?